Definicja miłości to jest e, konkretna decyzja, że miłość to nie jest uczucie, tylko to jest decyzja, którą podejmuję, w której chcę wziąć odpowiedzialność za ludzi, których mam wokół, tych, których kocham, pragnę dla nich dobra, pragnę się dla nich poświęcać i tak dalej. To jest miłość w praktyce, to jest to, co zrobił Jezus tak naprawdę. Ja patrzę na krzyż i ja widzę największą definicję miłości.
Mhm.
Natomiast jest też ta taka ludzka część, którą jest bardziej nie tyle miłość, co właśnie zakochanie, to uczucie. I wpisząc właśnie to w tej książce ten fragment, chodzi o to, że ja naprawdę czułem się w niej zakochany. Czyli od samego początku tej relacji, od samego pierwszego tak naprawdę wejrzenia.
Mhm.
Ja jakoś nigdy się nie zastanawiałem, czy istnieje miłość od pierwszego wejrzenia, ale gdy ją rzeczywiście zobaczyłem, to wiedziałem, że to jest yy, dotychczas najbardziej wyjątkowa taka osoba w moim życiu, w sensie dziewczyna, jakaś taka osoba, z którą nie miałem wcześniej relacji. Yy, to byłem co do tego przekonany. Yy, I rzeczywiście im bardziej ją poznawałem, jeszcze przed związkiem i potem już w trakcie związku, to autentycznie czułem, że to jest to, w co, yy, że lubię do niej jeździć, że fajnie się spędza z nią czas, że chętnie, że chętnie ją słucham i no takie rzeczy po prostu, że jesteśmy jakoś tak bliżej siebie. To mi się po prostu to uczucie, to uczucie podobało.
Mhm.
Na tyle, ile ten szesnastoletni chłopak mógł to jakby, teraz patrzę na to zupełnie inaczej, nie? To było dość takie młode, w wielu aspektach też niedojrzałe, ale na tamten moment, na tamtą chwilę to wtedy tak bym to określił.
Mhm.